W poniedziałek dwudziestego piątego sierpnia w filii Zielonogórskiej Biblioteki Norwida na Podgórnej odbyły się zajęcia z cyklu Neuro Art. Spotkanie poświęcone było twórczemu rysunkowi, który pomaga się zrelaksować i odkrywać własną kreatywność.
Dzisiaj, tak pod koniec wakacji, chcieliśmy zaproponować czytelnikom trochę relaksu i trochę tworzenia, więc zaprosiliśmy na warsztaty Neuro Art, które poprowadzi tutaj właśnie nasza znajoma artystka Anastazja. I podczas tych warsztatów um, uczestnicy mogą no właśnie, się zrelaksować, ale stworzyć też coś dla siebie właśnie w technice malarskiej, którą tu Anastazja nam zaprezentuje.
To jest technika, która bardziej jest podobna do abstrakcji, czyli nie ma koniecznego efektu, tak jak oczekujemy zawsze od sztuki, tak, że widzimy pejzaż lub portret. Technika neuroart właśnie na tym polega, że my możemy najpierw pomyśleć o jakiejś emocji, którą chcemy wypuścić na przykład na płótnie i wtedy ten motyw jest jakby przetwarzany przez całą pracę, z tą myślą ona się dzieje. Ale dzisiaj chciałabym, żeby motywem było nie tylko uczucie, a też jakiś obiekt. Dzisiaj wybrałam drzewo, dlatego że jak pierwszy raz się maluje tą techniką, to czasami trudno zrozumieć, jak właśnie te uczucia się wyrażają dzięki farbom. Więc e, takie coś bardziej konkretne, na przykład drzewo, pomaga ludziom w tym malowaniu.
Czy równie dobrze ktoś może po prostu sobie usiąść i spróbować sam tego w domu?
Tak, ogólnie technika neuroart nie ma jakichś przeciwwskazań. Jak usiądziemy i spróbujemy w domu, to będzie jak najlepiej. Czasami nawet mówią, że niektóre osoby tak mogą sobie zapisywać swoje uczucia, ale nie każdy potrafi to wyrazić. Na przykład niektórzy mają aleksytymię, tak, i wtedy po prostu nie są w stanie słowami opisać to, co mają w środku. I właśnie w tej sytuacji pomaga nam malowanie. Te kolory, linie, które wykorzystuje człowiek, oni mogą na przykład dać bardzo dużo informacji do analizy psychologicznej. Jakby nie jestem psychologiem, jestem artystką, ale widzę, że jakby te zawody są bardzo powiązane między sobą.
Dlaczego pani dzisiaj przyszła tutaj?
Bo czuję w sobie powołanie do rysowania.
Czyli to tak, żeby się nauczyć.
Tak, podglądnąć jak, jak inni to robią i może coś z tego wyjdzie, jakiś produkt.
Myślę, że im dalej tutaj w las, ta praca z farbami, z pędzlem tutaj, z płótnem, to tym ten relaks gdzieś tutaj nastąpi bardziej.
Myślę, że to jest dla zrelaksowania. Nie bardzo mi wychodzi. <laughs> Nie wiem, czy prawidłowo to robię, ale spróbuję.
Skąd pomysł, żeby przyjść na te zajęcia?
No, jestem członkiem Centrum Integracji Cudzoziemców. Bardzo fajnie, że mają taką możliwość, żeby jakoś popatrzeć w siebie, mieć taki czas dla siebie i nauczyć się popracować z kolorami. Dziękuję za taką możliwość bardzo.
Warsztaty udowodniły, że neuroart to nie tylko zabawa formą i kolorem, ale też skuteczny sposób na wyciszenie i rozwój wyobraźni. Uczestnicy podkreślali, że to inspirujące doświadczenie, do którego chętnie będą wracać przy kolejnych spotkaniach.